Nie przyszedłeś tu, by się modlić, prawda? Nie biję od ciebie religijnością. A ty nie wyglądasz, jakbyś poszukiwał boskiej pomocy. Mylę się?
Masz rację. Nie szukam pomocy.
Ha! Wiedziałam. Chciałam z tobą porozmawiać nie bez powodu. Tutejsi ludzie są spragnieni wiedzy, a przez to dość skoncentrowani. Żądają prostych, logicznych odpowiedzi. Zakazują głowienia się nad czymkolwiek. To czyste szaleństwo. Nie zrozum mnie źle. Z wiedzy płynie mądrość, która przybliża nas do Kalana. Co jest więc złego w zdobyciu kilku odpowiedzi? Co sprowadza mnie do ciebie? Założę się, że taki ciekawski typ jak ty odpowie mi na kilka pytań.
Czy Kalan pochwala hazard?
Tak, nie. Któż go wie. Niektóre z tych pism ciężko rozszyfrować. Chyba że ślepo wierzysz w interpretację ludzi. Choć może to dlatego wciąż wpadam w tarapaty. To co, pomożesz mi?
Powiedz, o co chodzi.
Słyszałeś o proroku Arwidzie?
Nie. Powinienem go znać?
Oczywiście! To założyciel naszego zakonu, trzon istnienia kleryków.
Opowiedz mi o Arwidzie.
Proszę bardzo. Jak mówiłam, to założyciel naszego zakonu. Narodził się około dwieście lat temu, jak sądzimy, i jako pierwszy został oświecony przez Kalana. Po uderzeniu komety spadł na niego ogromny ciężar, a jednocześnie dostąpił zaszczytu wprowadzenia ludzkości w nową erę, ocalenia tych, którzy przeżyli. Pierwsi wyznawcy pojawili się tutaj, w Horcie. Ochronili technologię przed zniszczeniem, a Kalan nauczył ich, jak ją wykorzystać, by przysłużyć się całej ludności Magalana. Chcieli nieść pomoc wszystkim, ale nie zawsze spotykali się ze zrozumieniem. W Tawarze znajdziesz tych, którzy ich odrzucili.
Co zrobił Arwid?
Spisał zasady, które zgromadziły nas tutaj, w Horcie. A nasi przodkowie rozpoczęli badania, by odkryć, jak wykorzystać ELEX ku powszechnemu dobru. Dzięki niemu nasza mała społeczność mogła bronić się przed atakami podłych bezbożników.
Trochę mętna ta historia.
Tak, wiem! Niektóre szczegóły z czasem się zatarły. Są ludzie, którzy wierzą, że Arwid wciąż jest wśród nas, ale to kompletna bzdura. Niektórzy prości ludzie chcieli okrzyknąć go Bogiem jeszcze za jego życia, ale zawsze wzgardzał tym pomysłem. Zapewne przeczuwał, że nadchodzi jego kres. Według podań ludowych żałość nad ludzką bezmyślnością rozerwała go od środka. A gdy nie mógł już znieść więcej cierpienia, zgodnie z legendą pozostawił ludziom nauki Kalana, a sam zniknął w oślepiającym blasku. Uczeni po dziś dzień sprzeczają się, czym była owa światłość. Jedni twierdzą, że wzniósł się w niebiosa, dołączając do Kalana.
A inni, że wyruszył w wędrówkę, by odnaleźć źródło krateru. Właśnie o to mi chodzi. Chcę zgłębiać wiedzę, ale tylko nieliczni mędrcy mają dostęp do świętych pism. Jednak coś we wcześniejszych dziełach opisujących losy Arwida nie daje mi spokoju. Nie wiem jednak dlaczego. Ale czy wolno mi odwiedzić archiwum, by studiować pisma? Nie. Już próbowałam się tam zakraść. Wyrzucili mnie. Cudem uniknęłam reedukacji. Powiedzieli, skup się na sprawach doczesnych. Przyszłość odmienisz tylko dzięki wyciągnięciu wniosków z przeszłości.
Czyli chcesz się dostać do archiwum?
Nie. To znaczy, <laughs> tak, byłoby świetnie. Ale zadowoli mnie też jedna z ksiąg. Chcę tylko dostać kopię nauk Arwida. Musiały zostać spisane albo nagrane. Po prostu nie chcą, byśmy je poznali. Doprowadza mnie to do szału. Myślisz, że uda ci się dostać do archiwum i je dla mnie zdobyć?
Kto powiedział, że ci pomogę?
Nikt, ale naprawdę potrzebuję twojej pomocy. Błagam. Chcę zrozumieć, dlaczego to przed nami ukrywają. Proszę, weź to na wszelki wypadek, zanim wyruszysz. Jestem pewna, że w zapisach zawarte jest coś, na czym wszyscy skorzystamy. Może w końcu pojmę, jaki przyświeca nam cel.
Dlaczego ta księga jest tak ściśle chroniona?
Ponieważ naszą misją jest walka w służbie Kalana, nie filozofowanie nad jego naukami. Powiadają, że jesteśmy zbyt krótkowzroczni, by pojąć jego boskie przesłanie. Ugh. Chcę jednak przekonać się o tym na własnej skórze. Dość mam karmienia bajkami. Może się mylę, ale nie mogę odpuścić.
Co możesz mi powiedzieć o archiwum?
Składują w nim całą wiedzę z czasów sprzed uderzenia komety. Trafiają tam też nowiny płynące z całego świata. Nasi archiwiści starają się zgromadzić każdy strzępek informacji, jaki tylko udało nam się posłyszeć poza hortem. To bardzo czasochłonne zajęcie. Naprawdę nie lubią, gdy ktokolwiek przeszkadza im w pracy. Dlatego też bez ogródek wyrzucą cię z archiwum, jeśli spróbujesz tam wtargnąć bez pozwolenia.
Zdobędę dla ciebie księgę z archiwum.
Dziękuję. Nie mogę się doczekać, by rozwikłać tę tajemnicę.
Jak mogę dostać się do archiwum?
Próbowałam to rozgryźć. Możesz to zrobić na trzy sposoby. Zaczaj się na Karla, wartownika, i zaobserwuj, kiedy opuszcza swój posterunek. Może to potrwać kilka godzin, a szczerze mówiąc, jeszcze nie widziałam, by się stamtąd ruszył. Ale kiedyś musi to robić, prawda? Drugą opcją jest dostanie się do panelu bezpieczeństwa, by przyznać sobie dostęp. Istnieje jednak prostsze, najbardziej oczywiste rozwiązanie. Dołącz do kleryków.
Naucz mnie czegoś.
Tak.